Witam was z tej strony Tybek. Witam was. Witam was. Witam was. Witam was. Kolejny odcinek areny. Co gwizdasz, ciulu? Wyjebać ci?
Szukasz kompana do walki?
Spierdalaj. <laughs> Generalnie witam was w kolejnym odcinku.
Wiedźmin cały i żywy!
Przepraszam, że tak, no, mówiłem brzydko, ale już zaschło mi w gardle, już mam wodę. Już jestem spokojny. Sprawdzę sobie, z czym mamy do czynienia w kolejnej walce. A jakieś krasnoludy, czyli no big deal. Na lajcik pociśniemy.
Dobrze cię widzieć.
Oczywiście mamy upgrade'a. Upgrade'niemy sobie. Co byś sobie tu upgrade? Możemy sobie to już upgrade'nąć. Yrden. Yrden. Ktoś mi zarzucał, że to źle czytam te nazwy tych znaków. Wiesz co? Chuj ci w dupę. Będę sobie czytał, jak mi się podoba. Po prostu. Po prostu. Po prostu. Wigor plus 2. Nie. O, do trzech przeciwników. Czy to w ogóle działa? Przy walce z harpiami nie widziałem tego, czy to w ogóle generalnie działa, czy nie. Zaraz, zaraz sprawdzimy. Chociaż coś czuję, że przegram z Kretesem tą walkę. I weźmiemy się za poziom trudności normal. Queen, szybki Queen. Tak jest, tu już napierdziela na mnie jakiś krasnolud. Akcja jest w ręce. Przejmujemy, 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 przejmujemy. Nie wiem. Aha, może teraz muszę po prostu wziąć i go użyć znowu. O! Aj, przerwał mi ktoś. Jeb, ale mi wydupił. Czemu te krasnale są takie twarde? Dobra, krasnoludów chyba się nie da, tych zbrojnych.
Wyobraźcie sobie nagrodę! Odwagi!
No. Dobra, przejąłem tego. Czekajcie, jest jeszcze gdzieś kusznik, gdzieś stoi. Dobra, to był głupi pomysł brać przed chwilą tamten skill. Trochę jest useless. Trz, trz. Wypadaj, wypadaj za bandę, man. Boże, te krasnoludy się lepią tej ziemi. Ja. Jeszcze ten pedał mi tam strzela. Uwaga, będzie strzał. No, co za man. Wow. Z prawego go, z prawego. No wypadnij, man. O Boże.
Jestem ciekaw, czy idzie ich w ten sposób wepchnąć w ognisko albo w coś w tym stylu. Rozjemca, miecz stalowy. Stalowy, nie. Nie, blok nam się nie przydał, bo go nie używam wcale. Myślę, że ten do zbroi. Użyjemy sobie tylko na zbroi. Enter. Chwila, czemu mam w ekwipunku lepszą zbroję od mojej? Nie, nie, ta jest lepsza, ta jest lepsza. Oj, to był błąd.
Pierdoliłbym komuś.
<laughs> Wpierdoliłbym komuś. Oh yeah. Myślę, że Queena zacznę. Queen jest ważny. Queen to jest to. Handelman. Handel. Skórzana kurtka. Sprzedaję. Wynajmiemy sobie znowu tego patałacha, bo przecież będzie grubo.
I to miała być rycerska.
Obawiam się.
Jakieś rady taktyczne na przyszłość?
Tak, dostosuj się.
O, zmienił gadkę. Nie wiedziałem.
Znakomicie. Mam przeczucie, że ty...
Ta, na bank Manticore. Na bank, kurwa, na bank.
Co za technika!
Żebyś się nie zdziwił, człowieczku. Zgnili sobie pożeracze zwłok. Razem 7 przeciwników. Szybki Queen. <laughs> O kurwa. O kurwa. Napierdalać. Dobra. Jej się chyba nie da. Dobrze wiedzieć, że te pedały wybuchają, jak zginą. Coś czuję, że to jest moja ostatnia walka, jeżeli chodzi o poziom trudności easy. Bo jest kurewsko trudno. Nie wiem, czy ktoś zauważył. O kurwa, ale dostaję bęcki, ja pierdolę. Ja pierdolę, jest tylko Queen zrzucę. Irden. O, jest, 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 konwój chuja! Oh yeah. Erden, Erden. No masakra, jak oni tną. Co za pedały. Ja pierdolę, jeszcze w ognisko weszło. Dobra, Erden spróbujemy coś zadziałać. Queen, szybki Queen. O, ma... Myślałem, że ma też tego. Queen.
Dobra, na bonus nie mam co liczyć, ale to nie o to chodzi. Chodzi o przeżycie, chodzi o przetrwanie. Ja mam małe dzieci do wykarmienia. What the fuck? Dude, czemu ty jesteś taki silny? Kurwa. Dobra, to było tyle, jeżeli chodzi o zabawę akcji w tej grze. Kurwa, you are doing it wrong. You're doing it wrong. No zaraz, kurwa, dostanę krwawienie dzięki... Nie! Kurwa mać. 6430 punktów. Super. Wyjdź. Arena. Dobrze, zaczniemy, moi drodzy, teraz arenę w trybie trudności normalny. Tryb trudności normalny, czyli w chuj trudniejszy od tego, który właśnie widzieliście. Będę musiał robić więcej uników, więcej spierdalać, ale przede wszystkim więcej spierdalać.
Miałem na myśli...
<laughs> Dobra, to już nie gadamy z nim, bo to nie ma sensu.
Nie daj się zabić.
I jak widzicie, mamy pierwszy poziom, normalny.
Nie ma nad czym dumać. To ja tu jestem najlepszy.
Spróbuję nie brać tych bonusów tamtych, gdzieś tak od trzeciego, myślę, starcia. Tak, żeby na dłużej mi starczył. A na pierwszym starcie nie ma co w ogóle, no, szaleć. <laughs> Kurwa, to jest normalnie morderca. Nie wiem, czy zauważyliście od razu inny poziom trudności całkiem. Generalnie przeciwnicy łatwiej was trafiają. Już nie ma takiego unikania fajnego. Nie wiem, za co dostałem plus 10, za to, że go zabiłem, jeszcze do niego strzeliłem, czy co? Uuuu, na dół, bęc. Zaczniemy sobie od nie wiem, od zbroi. Cyk. Ja też dużo rzeczy tak instynktownie szybko robię, bo to nie ma innej drogi, że tak powiem, wyboru. I lecę z następnym poziomem. Bandyta Halabardnik. Tu też większej, myślę, nie ma co myśleć. O, widzicie, koleś z tarczą. No go z przodu generalnie jest, nie ma szans trafić. Nie ma, po prostu się go nie da, kurwa, trafić.
Ale combo, już nie mam pół życia. Jak zginę teraz, to się nie zdziwcie. Dobra, teraz tego małego wypierdka. O, jest, jest. Ciul, co? Kant rękojeści mu wbiwszy.
To jego szukają! Brać go, chłopcy!
No widzicie? Trafienie w shield od razu jest kontra.
Dalej! Jest wiele wart!
Do tego mają szarże te pedały głupie. Ale podkład muzyczny jest naprawdę epicki. Jakbyś w takim filmie po prostu... Jak już jest taka końcówka w filmie, jest starcie jakiegoś wadera na drugiego wadera. Oh yeah. Trz, trz. I wiecie, już jest taka końcówa totalna, są ostatnie trzy strzały, wasz główny bohater już praktycznie ginie, ale w tej chwili cudownym jakimś sposobem, nie wiem, jak ostatnio na przykład oglądałem film i mój główny bohater dostał jakiś tam nerw, przez co powinien zginąć, ale nagle on się odwraca i mówi, że był kiedyś na wojnie i ten nerw mu wycięli, to na niego nie działa i zabija tego głównego przeciwnika. <sighs> Dokładnie, dokładnie tak. Dokładnie tak, to są te emocje. 25 minuta. Co? Żywotność, tak. Żywotność jest najważniejsza. Nie wiem, czy zauważyliście, ale robi się już kurewsko ciężko. Punktów mam dopiero 365. Nie wiem. Wezmę sobie te kręgi, o, wykorzystam. Tutaj zachomikowane w piwnicy. No. O, dobra. Nie wiem, czemu nasz Wiedźmin nie chce spamować używanie medalionu, tym takim do obszarowego wykrywania takich tych przedmiotów i tak dalej.
Wracaj do kopalni, Karle!
Co do kopalni? Ja ci dam kopalnię. Handlujmy, man. Oj, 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 teraz bym jakiś błąd zrobił. Chwila. No właśnie, miecza nie wymieniłem. O, tu już było grubo. Już by było nieciekawie. Dobra. Teraz walczę z nekerami. To będzie naprawdę wymagająca walka teraz. Chwila. Dobra. O nic, startujemy, no. Nic nam nie pozostaje innego. Ale będzie wpierdolę.
Nie wiem, no myślę, że na padzie by się w tą grę lepiej grało, aczkolwiek ja nie jestem zwolennikiem jakichkolwiek grania na padach. Chyba że jest to NBA 2K12 albo 11, gdzie, tak jak kiedyś wspominałem, po prostu sam przycisk odpowiadający za rzucanie do kosza z lewym hakiem, lewym hakiem wysuniętym do przodu, do tyłu, z odchyłki, to jest analog i na klawiaturze jest odwzorowany w ten sposób, że macie do tego 9 klawiszy zamiast jednego analoga i jest naprawdę kurewsko ciężko. Może teraz mieczyk stalowy? Nie było tak tragicznie, miałem dobre ustawienie. Dobra, mieczyk wymieniony. Muszę jak najszybciej te 500 zł uzbierać, bo będzie grubo. Cyk, parowanie. I kolejna walka.
Ta inkantacja zdecydowanie.
Co teraz? Dwóch szermierzy z Scoia'tael i dwóch łuczników z Scoia'tael. Trz, trz, trz. Dobra, ci wszystko blokują. Na razie sobie łuczników odpuszczę, bo nie są jakimś wielkim problemem. Kurwa, ci jakie młynki kręcą. What the fuck, man? What the fuck, dude? <laughs> Nie, nie ma co, że, nie żebym go pchnął w zupełnie prostopadłym kierunku. Ej, ej, zginę, zginę. Kurwa, Kant Bruk go uratował. To się nazywa slalom gigant. O, ogłuszenie, tak jest, tego potrzebowałem. O, tak. Jeszcze jedno. Ej, bo mogę zginąć. Nie, nie, kombuję go. <laughs> Poważnie, oni krzyczą idź na całość. Nie, nie wierzę. Kiedyś taki teleturniej był i z tego to się wzięło. Idź na całość. Tam były takie bramki, był ząg, taki kotek. Fajny. Weźmiemy spodnie. I na tym skończymy nasz kolejny odcinek Wiedźmina. Jeszcze sobie punkt wybiorę. Jeszcze sobie spodnie ubiorę. Także do zobaczenia znowu. Na razie.